Szczerze mówiąc, lubię ciebie.
Wszyscy natychmiast macie zająć swoje miejsca!
A co jeszcze możemy zrobić?
Egzorcysta!
Czy jesteśmy kompletnie głupi? Nie!
W końcu jestem dyrektorką!
Mówiłem, żebyś się zamknął.
Ech.
No co, kochani, nowy filmik. Jeśli jesteście nowi na naszym kanale, koniecznie kliknijcie przycisk subskrypcji. A jeśli wam się podoba, co robimy, klikamy lubię to. To nas ucieszy. Miłego seansu. No a po co my to robimy?
A po co niszczycie szkołę? Teraz będziecie wiedzieć, jak to naprawić.
A może jakoś się dogadamy i zamiast tej roboty zrobimy coś ciekawego, co?
A co, chcecie grać w warcaby, czy o co ci chodzi?
A co my, głupi? Nie!
Widziałem twoje TikToki, a tak w ogóle dyrektor kazał mi was czymś zająć, więc to robię.
Tak w ogóle to praca fizyczna jest zabroniona uczniom. Już lepiej byłoby sprzątać śmieci na podwórku. Sasza, zamknij się, na zewnątrz jest zimno, tu jest lepiej.
Ha, Saszka, nie widzisz? Szczur klasowy boi się, że zmarznie. Dlaczego go wkurzasz?
O, odczep się.
A tak w ogóle chcecie słodycze? No, jak chcecie.
No i jak? Jak tam praca wam idzie?
Pani Rashido, wróciłaś. Tak się cieszę, że panią widzę.
Cieszysz się, że co? Dziarski. Podziękuj, że cała twoja ekipa nie została wyrzucona ze szkoły!
Nie opłaca się nas wyrzucać. Cała szkoła na nas liczy.
Co? Jak sobie radzą?
No dobrze sobie radzą. Coś mi przyszło do głowy. Może wyremontują inną klasę za mnie.
Nie no, co ty serio, nie przeginasz?
Dobry pomysł. Muszę omówić to z dyrektorem.
Jaką inną klasę? Myślałem, że to ty jesteś tu woźnym. Jesteś jak ci nauczyciele, po prostu beznadziejny.
A co tutaj się dzieje? A, racja, pracujecie.
Dobra, to tyle. Jutro przyjdźcie pół godziny wcześniej, bo będzie więcej roboty.
Jeśli coś mi się stanie, to złożę na ciebie skargę do ochrony praw dziecka.
Za eksploatację?
Ta, praca dzieci, kumasz?
Możesz się poskarżyć nawet kosmitom, nie obchodzi mnie, to ja mam swoje sprawy.
No to powiedz tym swoim kosmitom, żeby dali nam normalną pracę.
Orzech, a nie chcesz pomóc Hermanowi odłożyć ławek na miejsce?
Mam zrobić coś jeszcze?
Właściwie to jestem gospodarzem i nie powinienem wykonywać tak upokarzającej pracy. To zaszkodziłoby mojemu imidżowi.
A co ty lepszy?
Sasza ma ból pleców, a Tima...
Mnie też bolą plecy.
No dobra, Herman, chodź, pomogę ci.
To jest nienormalne. Słuchaj, Dziarski, może powinniśmy znaleźć kogoś, kto zrobi to za nas. Zamiast mnie na przykład Romek, a zamiast ciebie Orzech na przykład.
Sasza, weź, ty też nie przesadzaj, co?
No i co teraz? Koniec z kłopotami?
No tak, teraz chodzimy do szkoły tylko po to, żeby się uczyć. Prawda, Saszka?
No tak, chodzimy do szkoły tylko po to, żeby się uczyć. Racja, Dima?
No i brawo, w końcu nasza klasa stanie się zgranym zespołem, prawda, Tima?
A Polinę ktoś widział?
No, w szatni jej nie było.
To dziwne, chyba już powinna tutaj być.
Romek, co ty robisz?
Zamknij się.
Co proszę?
Powiedziałem, zamknij się.
Romek, lepiej nie mów tak do Dziarskiego, bo będziesz miał kłopoty.
Ty też się zamknij. Wiedziałem.
Słuchajcie, pielęgniarka jest w szkole? Ty też się źle poczułeś? Nie, ja myślę, że powinniśmy tam wysłać Romka.
W tej klasie jest zły duch i on siedzi w tym miejscu.
Właściwie tam siedzi Orzech. Czyli co, Orzech jest złym duchem?
Wiesz, dlaczego mamy pecha w klasie? Ciągłe porażki?
Może dlatego, że do naszej szkoły chodzi Kamran, który nas wrabia, co?
Nie, to zjawiska paranormalne. To zła aura, trzeba ją oczyścić.
Romek, jak chcesz, to pójdę z tobą do pielęgniarki.
Możesz mnie obrażać, ale możesz nie mieć czasu na przeprosiny. Trzeba tu posprzątać. Czy ktoś chce się zamienić ze mną miejscami?
Orzech, głupi jesteś? Naprawdę w to wierzysz?
Osobiście w to nie wierzę, ale boję się Romka.
Dima już przyszedł?
Ta, tu jestem.
Chodź tutaj.
Telefon mi się rozładował.
Już jakiś czas próbuję się do ciebie dodzwonić. Panowie też nie odbierają telefonu.
Mamy szlaban.
Dziś znowu nie będzie mnie w szkole.
A co się stało?
Boli mnie brzuch, nie mogę dzisiaj przyjść.
Kurczę, a tak bardzo chciałem z tobą dzisiaj siedzieć na lekcji.
Wybacz mi, króliczku. Nie podoba ci się?
Króliczku? Nie, no, podoba mi się.
No to idź do chłopaków i nie nudź się tam, okej?
Okej, buziaczki, króliczku. A co się stało?
Buziaki, króliczku.
Dlaczego podsłuchujesz?
Może dlatego, że rozmawiałeś przez mój telefon.
A może dlatego, że nie układa ci się z Saszą?
Mam ci zdradzić sekret?
A jaki?
Ja nie lubię Saszy. Szczerze mówiąc, lubię ciebie.
Co?
Buziaki, króliczku! <laughs> Nie podniecaj się, nie jesteś w moim typie.
No a ty tym bardziej w moim. Widziałeś Romka? A co się znowu stało?
Na pewno nikt nie chce się zamienić miejscami?
Po prostu złamało się pod twoim ciężarem. No ale chcesz powiedzieć, że zawsze wytrzymywało orzecha, a teraz się rozwaliło? Jak oczyścić klasę?
Ja nie mogę, trzeba zadzwonić do egzorcysty.
Naprawdę wierzycie, że tu mieszkają jakieś złe duchy? No przecież musimy rozpocząć nowe życie w klasie, a to znaczy, że musimy wypędzić duchy. Racja, Romek?
Tak, Sasza ma rację.
Ziomki, żartujecie sobie? Jakie duchy? Naprawdę w to wierzycie?
Szczerze mówiąc, duchy istnieją. Moja babcia się tym zajmowała.
No widzisz, Angeli babcia też to robiła.
A co się stało?
Krzesło orzecha się złamało.
A złamało się, bo tam była negatywna energia.
Może to po prostu energia orzecha?
Nie wydaje mi się. Zła energia, trzeba zadzwonić po egzorcystę.
Ach, chrzanić was. A ty, Romek, przestań oglądać Harry'ego Pottera po nocach. Albo co ty tam oglądasz?
Znam egzorcystkę, która się tym zajmuje. Mogę dać do niej numer, ale będzie trzeba za to zapłacić.
Nie no, jeśli to ma pomóc, no to czemu nie? Zadzwoń tam!
Tak, co tutaj się dzieje?
Pani Rashido, zły duch złamał krzesło w naszej klasie.
Czy wy już nie potraficie wymyślić usprawiedliwienia dla swoich kłopotów? Jaki zły duch! Co się stało z krzesłem?
To nieczysta siła, pani Rashido.
Wszyscy siadajcie na swoje miejsca natychmiast! Złe duchy! Mamy teraz lekcję fizyki! Orzech, usiądź przy ostatniej ławce.
Mogłaby pani nie krzyczeć mi do ucha?
Usiądź, powiedziałam!
Nie przeszkadza ci to?
Mi? Nie, jesteśmy przyjaciółmi.
Czyli będziemy siedzieć razem, kiedy nie będzie Poliny?
Tak, możemy, czemu nie? Pani Rashido, nie wierzy pani w duchy?
Sasza, co dostaniesz z fizyki? Jak myślisz?
No to zależy od pani, proszę pani. O, jeśli to zależy od pani Rashidy, to będzie kiepsko. Saszka, nie licz na więcej niż dwuja.
Dziarski, siedź cicho! Cicho! Sasza, chodzi mi o to, że jestem nauczycielem nauk ścisłych. Nie wierzę w te wszystkie bzdury, które mi tu opowiadasz! A ty, Orzech, zadzwoń po rodziców na przerwie i niech kupią nowe krzesło do szkoły!
Już mówiłem, że to nie ja, to zła energia panująca w klasie.
Taki macie pomysł, chcecie mnie wszyscy doprowadzić do szaleństwa!
Dzwoniłeś już tam?
Już jedzie, spokojnie.
No i co tam, pani Rashido, jak tam dzisiaj moje dzieci?
Słyszałem, że od dziś siedzą cichutko jak mysz pod miotłą.
Co pan mówi, panie Leopoldzie? Dzisiaj są jak małe kwiatki.
Jak co?
Kwiaty.
No, jak widać, Rada Pedagogiczna zrobiła im dobrze, super!
Oczywiście. Nie zdążyłam nawet do klasy wejść, a już krzesło złamali.
Jak to, Dziarski? Sasza? Dima!
Celuj wyżej, Orzech!
Już mówiłem, że to nie ja złamałem krzesło, to przez złą energię w klasie. Dlaczego mi nie wierzycie?
No i proszę, oni już nawet nie wiedzą, na co zwalić winę za swoje psoty. W klasie panuje zła energia. Rozumie pan to?
Rozumiem. No cóż, pani Rashido, ma pani wolną rękę. Może pani ich ukarać, jeśli pani chce. Ja nie będę się w to wtrącał.
Czemu mam ich karać? Zaraz zrobimy kartkówkę. Niech piszą, a ja będę zadowolona z ich ocen na koniec roku, tak? Egzorcyści!
No, ja nie będę przeszkadzał. Wpadnij do mnie na przerwie.
Ach, myślałem, że pani żartowała na temat sprawdzianu.
Po co się martwić, Dziarski? Zapytajcie swoich duchów. Całą pracę zrobią za was. Tak, Sasza? Orzech!
Teraz się pani śmieje, pani Rashido, ale jak coś się stanie, to my będziemy się śmiać.
Boże, Sasza! Coś musi być! Po co miałabym rozmawiać na ten temat? Tak, kartkówka. Tematy z 3 ostatnich miesięcy nauki. Mianowicie ruch mechaniczny, ruch nierównomierny, bezwładność i oddziaływanie ciał.
Polina powiedziała ci, dlaczego nie przyszła do szkoły?
Boli ją brzuch.
A, no pod tym względem nam dziewczynom jest trudniej niż chłopcom.
Fajnie, że tu usiadłaś.
A dlaczego niby?
No, bo będę mógł od ciebie spisać jak coś.
Nie, nie możesz, sam powinieneś się nauczyć.
No dobra, żartowałem.
Nie no jasne, spisuj. Tak naprawdę tylko żartowałam.
A myślałem, że mówisz poważnie.
Sasza, nie waż się spisywać. Co do cholery!
Mówiłem pani!
Kto to zrobił?
Najwyraźniej ta sama zła energia, która zniszczyła krzesło orzecha.
Żartujesz sobie?
Pani Rashido, Saszka ostrzegał, że duchy istnieją. No, a pani się z tego śmiała.
Tam jest po prostu silna energia, pani Rashido, mogę pokazać.
Czuję moc, energię. Dzień dobry. Tak, widzę problemy.
Kim ty jesteś?
Ejda, dziedziczna czarownica. Czarownica już od 3 pokoleń. Zabieram się do pracy, muszę wypędzić tę istotę. Widzę, że masz romans z szefem w swojej branży. Ale nie widzę miłości, to da się naprawić. Proszę, przyjdź na seans.
Pytam cię jeszcze raz, kim ty jesteś? Jak w ogóle trafiłaś do tej szkoły?
Ejda. Trzymaj. Widzę, podoba ci się dziewczyna z tej klasy, ale miłości nie widzę. Trójkąt. Om, om. Bogactwo, bogaci rodzice. Om, om, to tu, wstań szybko!
Może nie wyrażam się jasno, ale kto cię tu zaprosił? Co ty tu właściwie robisz?
Stój, stój, słyszę go.
Dzwonię do psychiatryka, dzwonię do psychiatryka, jeśli natychmiast stąd nie wyjdziesz! To ja tu jestem dyrektorką, Rashida!
Nie niszcz nastroju, nie rozumiesz tego? Czuję od ciebie złą aurę, atmosferę nieprzyjaźni. Tak, tak. Słyszę. Nadchodzi, nie ma go tutaj. Ta istota przenika przez ściany.
A może to gabinet dyrektora jest kryjówką tego złego bytu?
Milcz.
Rozumiem, zaraz dam ci kilka takich demonów!
O, chyba na miejscu tej szkoły był kiedyś stary cmentarz. Odpowiedz mi. Belfigor! Tak, to on! To arcydemon, który sieje przygnębienie i lenistwo!
Zgadza się, jestem za leniwy, żeby się uczyć. No i zazwyczaj jestem smutny na lekcjach. Saszka, teraz na pewno ci wierzymy.
Wzywam cię, wzywam cię, wzywam cię!
Belfigor! Belfigor!
Co ty robisz?
Belfigor!
To ja go wzywam, to do mnie musi dotrzeć! Odrzucam wszelki hałas z zewnątrz, odrzucam szkodliwych nauczycieli. Odrzucam to od siebie. Czaszka byka jest mocna, złe dźwięki opuszczą ten dom.
Właściwie to jest szkoła.
Proszę, niech pan spojrzy. Nie mogę jej wyrzucić.
Przepraszam, a kim pani jest?
Wszyscy tego potrzebujemy. Odrzucam wszelkie zbędne dźwięki, odrzucam od siebie szkodliwych nauczycieli.
Tak, odrzucamy to!
Odrzucam to!
Czy pani jest głucha?
Co ty zrobiłeś? Zepsułeś konfigurację!
Ach, konfigurację, tak? Jak ci się podoba taka konfiguracja?
Pech, pech tu będzie! Co ty zrobiłaś?
Jak pani trafiła do szkoły? Co pani robi w klasie z dziećmi?
Przyszłam oczyścić tu aurę. Macie tu Belfigora!
Mamy tu fizykę!
Panie Leopoldzie, naprawdę mamy tu Belfigora. Krzesło orzecha pani Rashidy jest zepsute.
Sasza, to twoja sprawka?
Jak to moja? Nawet jej nie znam.
A panią kto wezwał?
Każdy może mnie urazić, ale później możecie nie mieć czasu na przeprosiny.
Proszę poczekać, jeszcze nie skończyliśmy rozmawiać. Zaraz wezwę policję.
To ty.
Ja oczywiście też panią kocham, pani Rashido. No, na swój sposób, ale to zdecydowanie nie mój profil.
No to kto? Kto? Całą lekcję opowiadacie mi o tych swoich energiach i o duchach. Nie udawajmy, że nie macie z tym nic wspólnego.
No i tyle. Lekcja z panią pani Rashido dobiegła końca.
Dziarski, i tak się dowiem, kto to zrobił i ty o tym wiesz.
Szczerze, nawet jakbym wiedział, to nic bym pani nie powiedział.
No, no. No cóż, następna lekcja to również fizyka.
Ale właściwie to następny miał być WF.
Właściwie to dałam wam teraz zastępstwo. Dokończymy naszą kartkówkę.
No i co? Po co kurczę ten cyrk? Umówiliśmy się, że nie będzie więcej bałaganu. Ale sam słyszałeś, na naszych lekcjach jest Belfo... No wiesz! To jest bzdura! Romek, kto to był?
Będziemy musieli zapłacić za tę sesję.
No ale ona niczego nie oczyściła, za co płacić?
Powiedziałem, że zapłacimy.
Romek, a my mówiliśmy, że nic nie dorzucamy.
No więc co, kto się zamieni miejscami?
Kurczę, przecież nie ma tu żadnych duchów, czemu się martwisz?
Hmm?
Dziarski, jesteś pewien, że nie ma tutaj duchów?
Nie no, wy żartujecie.
Siema Dima, co słychać? Jajco, a co? A widziałeś TikToka Poliny? Że co? To wejdź i zobacz, frajerze. Telefon mi się rozładował i sam jesteś frajerem.
Powiedzieli, że nie zapłacą.
Czyli źle ich poprosiłeś.
Co im powiem? Już ustawiłem krzesła i biurka. Załatwiłem nawet tablicę.
Rozbili czaszkę, a to jest warte więcej niż pieniądze.
Przynajmniej wiemy, że w tej szkole nie zrobimy biznesu.
Nie, teraz będę wiedziała, żeby się więcej już z tobą nie kontaktować.
Będziesz tego później żałować. O, Dima, cały czas tu byłeś? Jak chcesz, to mogę poszukać u ciebie w domu duchów.
Wszystko zrobiłeś specjalnie? Nie ma żadnych duchów?
Nikt nie wie, gdzie i co może być. Najważniejsze, żebyś sam wiedział, w co wierzyć, a w co nie. Nie widziałeś mnie, kumasz?
Co tu się dzieje? Co mówił Romek? Nieważne, subskrybujesz Polinę? No co, kochani, bardzo dziękujemy wszystkim za oglądanie. Jeśli jesteście nowi na naszym kanale, koniecznie zasubskrybujcie go. A jeśli podobnie jak Dziarski nie wierzycie w nic paranormalnego, zostawcie nam lajka. Trzymajcie się!